Słowami prezesa Jarosława Kaczyńskiego chciałbym się przywitać z Państwem. Przedstawiam Państwu przedstawiciela klasy warcholskiej, ugrupowania niezwykle chamskiego i zdegenerowanego senatora Mariusza Witczaka.
I zdegenerowany jeszcze.
Sam również jestem przedstawicielem tej grupy. Muszę się do tego przyznać, a ponieważ chcieliśmy, ale tak naprawdę na poważnie w imieniu naszych koleżanek i kolegów przekazać jednak wyrazy oburzenia, to wrócić do tego, co jest istotą ostatnich dni, a mianowicie list prezesa Kaczyńskiego, sformułowania, których używa i istotę, wokół której też chcieliśmy kilka słów komentarza przekazać.
Nie mniej zdegenerowany.
Pan senator Mariusz Witczak, bardzo proszę.
No, szanowni Państwo, na ogół nie zajmujemy się wewnętrznymi sprawami PiSu, natomiast ten list jasno pokazuje, że Jarosław Kaczyński przyznaje się, iż chciał w kampanii wyborczej oszukać Polaków, chciał ubrać się w szaty, które są dla niego nienaturalne. Z tego listu jasno wypływa przesłanie, w którym on żałuje tej kampanii wyborczej, w której był lewicowy, przystojny, uprzejmy, miły, pełen empatii, europejski, bardzo nowoczesny. Tego żałuje, wrócił do swoich standardów, to znaczy wrócił do bardzo agresywnej polityki. PiS mu się sypie, bo niektórzy w kampanii wyborczej, tak zwani liberałowie, uważali, że nowy kierunek PiSu, taki przyjemny, miły, będzie szansą dla tej partii, a tu Jarosław Kaczyński już kilka dni po przegranych wyborach zaczął bardzo ostrą, agresywną politykę. I skoro sypie mu się to środowisko, no to potwierdza w każdym zdaniu tego listu, że nie jest demokratą, grozi, że brak lojalności będzie wyglądał tak jak droga polityczna Migalskiego, będzie krótko mówiąc wyrzucał. To też po tym liście od razu wszyscy członkowie klubu parlamentarnego, prawie wszyscy, zgadzają się z tym listem i absolutnie akceptują politykę Kaczyńskiego. A chciał Kaczyński oszukać Polaków kampanią wyborczą, do tego się przyznaje i to w jakimś sensie warto podkreślać. My też apelujemy, by już nigdy więcej nie wierzyć Kaczyńskiemu, że stać go na jakiekolwiek zmiany, na jakiekolwiek przemiany, bo zawsze będzie, zawsze będzie sobą. Tak w ogóle to martwimy się Jarosławem Kaczyńskim, bo on jest chyba w bardzo złym stanie, bardzo źle się czuje w Polsce, traktuje trochę demokratycznie wybrany rząd jak władze okupacyjne. Tak trochę się mentalnie czuje jak pod zaborami. Jest też pytanie, czy nie rozpocznie jakiejś działalności konspiracyjnej i myślę, że też jest bliski mentalnie do organizowania Nie wiem, napadów na pociągi, wysadzania mostów, ekspropriacji takie, które były typowe dla powstania styczniowego albo działalności Piłsudskiego, chociażby przypominając napad na pociąg pod Bezdanami, ale, ale Jarosław Kaczyński zapomniał, że żyjemy w Polsce demokratycznej, że to Polacy zdecydowali, kto sprawuje władzę i nie ma potrzeby tak agresywnie reagować na tych, którzy sprawują władzę. Niech przedstawi mądrą ofertę dla Polaków. Jeżeli ona zostanie zaakceptowana, to na pewno ma szansę, na pewno ma szansę zostać wybranym, ale jak widać, woli jednak politykę bardzo anachroniczną i bardzo agresywną.
To sugestia, że z konspiracją lepiej późno niż wcale nie jest najszczęśliwsza, ale bo nie namawiamy do tego. Natomiast jeżeli chodzi o te odnośniki historyczne, no jest ich sporo, dlatego też zatytułowaliśmy te nasze, to nasze spotkanie z państwem, że PiS działa jak P Z P R, czy do tych starych czasów odnosi się w gruncie rzeczy retoryka Jarosława Kaczyńskiego. On sam w gruncie rzeczy powtarza i sugeruje działania pierwszych sekretarzy. W tym liście zresztą mm, państwo znajdziecie fragment dotyczący sondaży, które potwierdzają tezę Jarosława Kaczyńskiego, że rzeczywistość wygląda inaczej, więc y, oczywiście warto z tymi tezami się zgodzić, że tak jak kiedyś nam tłumaczono, te sondaże zamówione przez PiS to są prawdziwe, a wybory parlamentarne, samorządowe i wszystkie te wybory, które od dwa tysiące szóstego roku Prawo i Sprawiedliwość przegrywa, no to jest te, ten przypadkowy wynik, bo przypadkowe jest społeczeństwo. To też jest cytat przecież znany dobrze. Prawo i Sprawiedliwość podjęło jeszcze jedną próbę, bardzo mm, uważamy istotną z punktu widzenia politycznego, bowiem całkowicie niezgodną z ideałami sierpnia. A przecież na temat sierpnia Solidarności mówiliśmy ostatnio sporo. Mianowicie istotą sporów i później porozumień sierpniowych, ale następnie wykonania decyzji porozumień sierpniowych w osiemdziesiątym dziewiątym roku było wyprowadzenie partii z zakładów pracy. To, że partie polityczne powinny działać poza zakładami pracy, było istotą i fundamentem ustroju demokratycznego. Dziś Prawo i Sprawiedliwość, choć wszyscy widzą gołym okiem, że Solidarność działa jak przybudówka partyjna, teraz już bez żenady, bez owijania w bawełnę namawia do tego, by właśnie instalować swoje przyczółki w zakładach pracy, a związkowców formalnie związać ze swoim sztabem wyborczym i namawiać do kandydowania w wyborach samorządowych. To jest dokładnie to, co robiła P Z P R w czasach P R L u. I to jest dokładnie sto osiemdziesiąt stopni odwrotne od porozumień sierpniowych, od, okrągł-, od postanowień Okrągłego Stołu i postanowień Komitetu Obywatelskiego Solidarność, aby nie mieszać życia partyjnego w życie zakładów. Związki zawodowe to co innego, partia polityczna to co innego i chociaż związki zawodowe zawsze mają no, pewien też polityczny charakter, to upartyjnienie związków jest zaprzeczeniem tego, co Solidarność na swoich sztandarach jako i ruch obywatelski, i jako związek niosły do tej pory.